Jestem królem Bonem z Polski aż po Włochy. Jeśli siądzie na te bity, będzie to włoski rap, świętokrzyska ziemia. Ludzie sprawdzają swoje geny i dostają olśnienia, olśnienia. Przekupujemy mopsy, DPS-y i szpitale. Odwyki, sierocińce w głowie już poukładane. Reprezento południe. W okularach chodzą kujoni. Uwalniamy do żywotki, zbierają się już dla nas pokłony. Zbierają się już dla nas pokłony, pokłony, pokłony. Pokłony, pokłony. Zamknij gębę, ulica nawija, zastanawiasz się, co dzisiaj ze mną zrobiła twoja dziewczyna, nie uciekła, napiła się ze mną wina. Słodkiego wina. Zamknij gębę, ulica nawija, zastanawiasz się, co dzisiaj ze mną zrobiła twoja dziewczyna, nie uciekła, napiła się ze mną wina, napiła się ze mną wina. Wronka odpalana, pianino, jak miłość zawsze to z tą jedyną. Pizza dostarczana jest do domu, spaghetti się gotuje u ciebie w domu. Kosa, koza, kosa, podsyłamy, włączamy zębatki na konie mechaniczne. Odpalamy audiole i bębki, rozbijamy sejfy. Kawę podajemy dziewczyno ci do łóżka. Po twojego kinderka przychodzi dzisiaj wróżka zębuszka. A ty, ziomeczku, palbuszka, palbuszka, palbuszka. Palbuszka, palbuszka, palbuszka. Palbuszka, palbuszka.
Świętego Jana Pawła II, Hauke Bosaka.
Się lecz.